Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w firmie ALUPROF w Bielsku Białej. Dzisiaj zapraszam Państwa na produkcję oraz zwiedzimy showroom. Jesteśmy przy jednej z trzech linii do produkcji profili zespolonych. Proces ten nazywamy termoizolowaniem. Polega on na połączeniu dwóch kształtowników aluminiowych przekładką poliamidową, tworzącą izolator. W tym miejscu wykonujemy powłoki drewnopodobne. Nadajemy profilom aluminiowym innego designu. Powierzchnie dekoracyjne typu dekoral uzyskuje się za pomocą nałożenia na profil polakierowany odpowiedniej folii, która w wyniku sublimacji oddaje kolor drewnopodobny na profil aluminiowy. W tym miejscu wykonujemy łuki. Łuki bądź gniemy profile aluminiowe. Każdy profil aluminiowy można wygiąć w mniejszym bądź większym promieniu, a tym samym stworzyć niesamowite konstrukcje, które nadają się do architektonicznego zastosowania. Znajdujemy się w magazynie wysokiego składowania. To w tym miejscu znajduje się ponad trzy tysiące ton aluminium oraz sześć tysięcy palet. Jak Państwo widzą, wysokość dziesięć metrów daje wielkie możliwości magazynowania. Jesteśmy w laboratorium, w którym dokonujemy pomiarów na zgodność z rysunkami technicznymi profili aluminiowych, które przyjeżdżają do nas z tłoczni. Znajdujemy się w magazynie, w pionie kompletacyjnym, gdzie magazynierzy przygotowują materiał do lakierowania. Te automatyczne pionowe stojaki są wyposażone w najczęściej stosowane profile. Następnie bierzemy je i zanosimy do lakierni. Jesteśmy w magazynie, w którym znajdują się akcesoria. Te wszystkie elementy drobne, które służą nam do systemu, znajdują się w tych oto automatycznych szafach. Za chwilę zobaczymy szufladę z takimi właśnie akcesoriami służące do kompletacji systemów ALUPROF. Znajdujemy się w jednej z czterech lakierni automatycznego lakierowania. To pionowa lakiernia o zdolności lakierowania profili do siedem dwadzieścia wysokości, a cykl lakierowania składa się z trzech etapów. Pierwszy to zawieszenie oraz oczyszczenie profili, drugi to suszenie i lakierowanie, a trzeci to polimeryzacja, inaczej utwardzanie w piecu o wysokiej temperaturze.
Dziękuję serdecznie za wspólne zwiedzanie firmy ALUPROF. Zapraszamy do kontaktu na w w w kropka aluprof kropka e u.